Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak połączyć kamerę A410 z aplikacją 70mai w telefonie. Zobaczycie, jakie to proste. Warto tą kamerę połączyć z aplikacją, ponieważ z poziomu aplikacji możemy m.in. wejść do albumu, możemy zmieniać wszystkie ustawienia. No i co najważniejsze, możemy zaktualizować taką naszą kamerę, ale o tym w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzu. Jeśli coś jest niejasne, odpowiem. Nie zapomnijcie też o łapie w górę, będzie mi bardzo miło. No i zasubskrybujcie nasz kanał. Zapraszam. Uruchamiamy naszą kamerę, podłączamy zasilanie, wybieramy język, oczywiście język polski. Godziny i datę możemy później synchronizować, więc przeklikujemy. Możemy od razu ustawić. No i słuchajcie, poprosi nas też o format karty, jak będzie to nowa karta, tutaj karta była wcześniej formatowana. Wchodzimy sobie w nasze ustawienia, mamy coś takiego jak hotspot Wi-Fi. Tutaj mamy informację o tym, jak nazywa się nasza sieć, ponieważ kamera generuje sieć Wi-Fi do połączenia z telefonem, z naszą siecią i hasło. Domyślnie jest to wyłączone, gdy włączymy, zostanie nam podana nazwa sieci, zostanie nam podane hasło. Teraz musimy założyć aplikację 70mai, założyć konto, jak to zrobić możecie znaleźć u nas na kanale. No i słuchajcie, wchodzimy. Gdy już mamy tą aplikację, mamy włączony tą Wi-Fi, możemy dodać naszą kamerę plusikiem. Szukamy nazwy naszej kamery, która się nazywa A410. Klikamy OK. Pyta nas, czy chcemy się połączyć, czy jest hotspot włączony. Klikamy OK. Przechodzimy do Wi-Fi i szukamy nazwy o tej sieci. Wpisujemy hasło od 1 do 8. Wpisaliśmy hasło od 1 do 8. Za chwilę zostaniemy połączeni z kamerą. I teraz, gdy wyjdziemy z tej sieci Wi-Fi, przejdziemy sobie do naszej aplikacji 70mai. Kamera nas zapyta, czy chcemy zautoryzować połączenie. Klikamy tak. I jak widzimy tutaj na telefonie, kamera została połączona z aplikacją. W tej chwili widzimy, co się dzieje tutaj na wyświetlaczu, gdy jesteśmy połączeni. Z poziomu aplikacji możemy również zmieniać wszelkie ustawienia, możemy synchronizować sobie czas. Kalibracja czasu się udała. Z poziomu aplikacji możemy zmieniać wszelkie ustawienia kamery, które możemy zmienić też w kamerze oczywiście. Możemy również wejść sobie w album. Tutaj mamy wszystko pogrupowane wygodnie.
Mamy też kamerę przednią, kamerę tylną, czyli tutaj jako kamera rozszerzona. Mamy wszelkie nagrania. Z poziomu aplikacji możemy zrobić również aktualizację. Pamiętajcie o łapie w górze, o subskrypcji kanału, a jeśli macie pytania, piszcie w komentarzu. Do zobaczenia, cześć!